Hej, hej, dzień dobry, witam Was w Literackim Ogrodzie. Ja jestem Julia i dzisiaj przygotowałam dla Was lektury, książki idealne na zimę. I tak, jeszcze tytułem wstępu. Bardzo się cieszę, że bardzo podobały Wam się, a przynajmniej dużo osób obejrzało prezentowniki. No ale wnoszę z tego, i dziękuję Wam za to, ale wnoszę z tego, że po prostu są one potrzebne. I pomyślałam, że w związku z tym, skoro jest potrzeba, to ten materiał też będzie takim bonusowym prezentownikiem. Oczywiście już tutaj nie będę aż tak stawiać uwagi na tę właśnie kwestię prezentową, ale postarałam się, żeby to były książki też ładne wizualnie. Nie tylko świetne, świetne treściowo, ale też ładne wizualnie, żebyście mogli coś sobie jeszcze dobrać. No i postaram się właśnie tak pokrótce powiedzieć, dla kogo one mogłyby być też dobre. Mam nadzieję, że osoby, które już mają porobione prezenty albo w ogóle nie są zainteresowane tym tematem, się nie zdenerwują na mnie i też będą się świetnie, świetnie bawić, <laughs> albo chociaż dobrze. I znajdą coś dla siebie. No więc zapraszam Was serdecznie. I zacznę od takiej lekkiej książki. Generalnie ja lubię zimą czytać sobie o przyrodzie, o zwierzętach. Nie wiem, właśnie szczególnie zimą ten aspekt bardzo mnie przyciąga i bardzo lubię takie książki właśnie lżejsze, gdzie jest dużo ciekawostek, gdzie możemy po prostu w jednej książce dużo się dowiedzieć i w tej kategorii wybrałam dla Was Elokwencję sardynki. Jest to świetna książka właśnie o stworzeniach wodnych, między innymi o sardynkach. Napisana jest przez badacza właśnie fauny morskiej, który bardzo, bardzo tą książkę napakowuje takimi osobistymi relacjami ze zwierzętami, swoimi osobistymi przeżyciami. Więc jeśli lubicie takie książki o przyrodzie, w których autor też daje jakieś swoje przemyślenia, swoje anegdoty z własnych doświadczeń, no to super. Jeśli wolicie, gdzie autora jest mniej, a postawiony jest nacisk w 100% na przyrodę, no to może nie do końca będzie dla Was, ale myślę, że mimo wszystko warto chociaż spróbować, może z biblioteki wypożyczyć, no bo jest to naprawdę bardzo ciekawa książka, pokazująca naprawdę przeróżną twarz ryb i innych stworzeń morskich.
I pokazująca też, że nie tylko w morzu możemy znaleźć bardzo ciekawe istoty, ale nawet w wielkim mieście może się okazać, że jakieś wodne, ciekawe stworzenia znajdziemy. Idąc dalej, jeszcze tym kluczem w miarę lekkiej literatury, chcę Wam polecić książkę z klasyki dziecięcej, która jakieś 2 lata temu była bardzo popularna z racji ekranizacji. Teraz już chyba szał na nią trochę przeminął, ale myślę, że no jeśli ktoś ma jeszcze ochotę po nią sięgnąć, no to zima jest najlepszym momentem, bo tam, a właściwie nawet ten okres przedświąteczny, bo w fabule jest właśnie pięknie pokazany święta Bożego Narodzenia. No i mówię tutaj o Małych Kobietkach. Ja wiem, że ta książka ma <laughs> swoje wady, między innymi nie do końca przystępny język, też dużo osób zarzuca jej nadmierne moralizatorstwo, ale jeśli Wam to nie będzie przeszkadzać, albo i tak chcecie po nią sięgnąć, to bardzo Wam polecam, bo jest to naprawdę urocza historia, taka przepełniona ciepłem rodzinnym, miejscami trochę naiwna, miejscami właśnie taka trochę moralizatorska, ale wydaje mi się, że właśnie ten okres przedświąteczny ma w sobie taką potrzebę takiej nieco naiwności, takiego właśnie świątecznego czaru, takich wspomnień rodzinnych, wspomnień z dzieciństwa. A i tak uważam, że to jest naprawdę, naprawdę też ciekawa książka. Sama fabuła jest dosyć, dosyć zajmująca, postaci też są całkiem ciekawe, więc no, myślę, że jeśli jeszcze nie znacie, albo na przykład chcecie sobie przypomnieć, no to Małe Kobietki zimą, szczególnie właśnie na początku, przed świętami, to jest naprawdę coś fajnego. Zima to jest też czas, w którym chętnie sięgamy właśnie po książki zanurzone w zimnie, takim chcemy również w literaturze poczuć to zimno. I tutaj chcę Wam polecić dwie świetne książki tego samego autora, czyli Stephena R. Bowna. To jest książka, to są książki literatura, to jest literatura faktu. I tak, i mamy tutaj biografię Amundsena, Ostatni Wiking i Wyspa Niebieskich Lisów, legendarna wyprawa Beringa. I zacznę może od tej o Amundsenie. Ja ją sobie czytałam w zeszłym roku i zrobiła na mnie naprawdę duże wrażenie.
To jest biografia znanego wielkiego polarnika Amundsena, który był na dwóch mroźnych biegunach. Jest tu świetnie opisane, jak przygotowywał się do wypraw, jak podchodził do tego sportu, no bo on to nazywał sportem. Zresztą można powiedzieć, że zdobywanie biegunów to był sport ekstremalny. Jest tu też oczywiście opisana jego <laughs> gonitwa, tak? No, nazwijmy to, jego właśnie gonitwa do bieguna z Shackletonem, która no niestety dla Shackletona skończyła się tragicznie. No, jest tu naprawdę mnóstwo ciekawych informacji. Dowiemy się z tej książki również, jakim przede wszystkim wydaje mi się, że to jest najważniejsze w tej książce, że pokazuje, jakim człowiekiem był Amundsen, jakie właśnie było jego podejście do tych wypraw polarnych, jak korzystał z dobrodziejstw doświadczeń ludzi żyjących na tych mroźnych terenach, często właśnie omijanych przy planowaniu przez innych polarników. No, jest to książka pełna treści i serdecznie Wam ją polecam. Również bardzo, bardzo zaciekawiła mnie, zresztą ją czytałam w tym miesiącu, Wyspa Niebieskich Lisów o legendarnej wyprawie Beringa. I o ile historia Amundsena jest w dużej mierze nastawiona właśnie na Amundsena, tak tutaj mamy biografię właśnie bardziej całej wyprawy, więc i samego Beringa, również innych członków wyprawy oraz samej koncepcji tej wyprawy. Dowiemy się właściwie, dlaczego doszło do tej wyprawy, no i jakie były jej losy. No i również wyprawa Beringa miała swój przebieg w takich mroźnych, syberyjskich lokacjach, więc no, jeśli szukacie takiej książki, która trochę Was zmrozi, no to te dwie zdecydowanie Wam polecam. Zwłaszcza, że sam autor też pisze w taki sposób, że bardzo przyjemnie się to czyta. Właśnie i jedna, i książka o Amundsenie, i Wyspa Niebieskich Lisów były po prostu bardzo przyjemne do czytania. Odchodząc od literatury faktu, przechodzimy do powieści i chcę Wam polecić książkę Była sobie rzeka Diane Setterfield. Ona ma w sobie właśnie trochę takie zimno, taki mrok. Oczywiście no nie jest to jeszcze literatura grozy, ale no właśnie historia, która przesycona jest trochę takim wilgotnym chłodem. Jest to opowieść o tym, jak w pewnym nadrzecznym miasteczku wyłowiono z rzeki małą dziewczynkę, która nie pamięta, kim jest, trudno się od tego dziecka dowiedzieć, kim ono jest. No i zaczynają się poszukiwania rodziny dziecka. I okazuje się, że praw do tej dziewczynki domaga się kilka osób, ponieważ kilka osób w niedawnym czasie straciło, zagubiło swoje dziecko. No i tutaj zaczyna nam się historia, w której próbujemy dociec prawdy, kim jest ta tajemnicza dziewczynka i która rodzina tutaj mówi prawdę. Jest to książka przede wszystkim o więzach rodzinnych, o potrzebie tych więzów, o macierzyństwie, o rodzicielstwie, o tym, co dzieje się w duszy człowieka, kiedy jest rodzicem, czy też i potem traci to dziecko, rodzicem, czy też opiekunem, bo to nie tylko chodzi o samych rodziców, i co dzieje się, kiedy się to dziecko traci, czy też tutaj można spojrzeć na to szerzej, nie tylko dziecko, ale jakiegoś członka rodziny, więc jest to naprawdę całkiem przyjemna lektura, taka nie bardzo ciężka, ale jednak wzbudzająca emocje i taka właśnie lekko, lekko dołująca, więc na zimowe wieczory może sprawdzić się bardzo fajnie. I również książką, po którą warto sięgnąć w szczególności zimą, jest portret Doriana Graya Oscara Wilde'a, bo podobnie jak opisywana tutaj historia młodego chłopaka, który niestety wpada w szpony poniekąd własnych pragnień o nieśmiertelności, który przez pychę i przez swoją próżność staje się niestety człowiekiem bardzo niegodziwym. I można właśnie powiedzieć, że metaforycznie nawet to się łączy trochę z zimą, no bo pod tą piękną powłoką, tak jak na piękną powłoką śniegu i blasku, czasami chowa się prawdziwa zgnilizna i zepsucie. No, tak samo jest w przypadku Doriana Graya. Pod piękną chłopięcą twarzą kryje serce naprawdę niegodziwe. Dlatego uważam, że szczególnie zimą warto sięgnąć po portret Doriana Graya, a po portret Doriana Graya warto sięgnąć na pewno, ponieważ jest to książka świetna, opisująca zakamarki ludzkiej duszy, opisująca często nas samych, słabości, które potrafią nas niszczyć. A przy tym chciałam Wam szczególnie polecić to wydanie z Vespera, ponieważ jest ono naprawdę bardzo ładne.
Też w środku znajdziemy ilustrację. Tutaj jest też twarda oprawa. I o ile ja się na tłumaczeniach kompletnie nie znam, ja jestem osobą, która się na tym kompletnie nie zna, nie umiem określić, jakie tłumaczenie jest dobre, a jakie tłumaczenie jest złe. Tu mi jeszcze wypada zakładka, bo też jak kupujecie z Wespera, to dostajecie zakładkę. <laughs> To orientowałam się, że właśnie to tłumaczenie jest jednym z lepszych. No bo portretu Doriana Graya jest wydań mnóstwo, więc no, jeśli byście się zastanawiali, które sobie ewentualnie kupić, czy też na prezent, no to szczególnie polecam Wam to wydanie. A gdy jesteśmy przy zakamarkach ludzkiej duszy i pięknych wydaniach, no to nie mogłam Wam nie pokazać kolejnej książki Daphne du Maurier, Moja kuzynka Rachela. I jest to świetne studium właśnie ludzkiej duszy. Ja generalnie uważam, że Daphne du Maurier jest świetną ilustratorką, raz, że jest świetną obserwatorką, a potem potrafi zilustrować w swoich książkach właśnie ludzką naturę. I tutaj mamy historię młodego chłopaka, którego wychowuje kuzyn. I ten kuzyn wyrusza w pewną podróż, podczas której spotyka kobietę. No i młody chłopak wchodzący w dorosłość, nasz główny bohater, początkowo jest o tę kobietę zazdrosny, ale potem zaczynają dziać się dziwne rzeczy, które prowadzą do tego, że jego postrzeganie tej kobiety diametralnie się zmienia. I <laughs> ja wiem, dużo, dużo osób właśnie narzeka na postać głównego bohatera, że jest to taki człowiek nierozsądny i niezdecydowany i w ogóle no taki jeszcze no, irytujący generalnie bohater. Natomiast ja uważam, że to, co się dzieje na kartach tej książki, to, co dzieje się z głównym bohaterem, z jego emocjami, jego uczuciami, jego zachowaniami, jest jak najbardziej ludzkie i świetnie opisane. Uważam, że to jest właśnie, czy musimy wziąć pod uwagę to, że ten chłopak jest bardzo młody i moim zdaniem Daphne du Maurier świetnie to pokazuje, że ta młodość jest taka, że on jako ten człowiek młody, jeszcze niedoświadczony, wszystkie te uczucia odczuwa dużo bardziej i jest taki niestały w tych swoich uczuciach. To wszystko w nim jeszcze buzuje, on jeszcze nie jest w pełni ukształtowany i <laughs> nawet na potwierdzenie tego mogę wam powiedzieć tak. Ja sobie słuchałam tą książkę częściowo w audiobooku właśnie w zeszłym roku, w jakimś okolicy świąt No i po prostu robiłam inne rzeczy, więc leciał sobie audiobook. No i część podsłuchał mój mąż, który mi powiedział, jaka to jest świetna książka, bo to ten typ jest po prostu jak młody facet, że on był pod tak dużym wrażeniem, jak ona dobrze to opisała, że aż mi o tym powiedział. <laughs> I że faktycznie tak jest, no bo ja jako kobieta mogłam po prostu to trochę inaczej odebrać, ale on powiedział, że faktycznie, no, jak jesteś młodym chłopakiem, to dużo rzeczy po prostu tak dla ciebie wygląda i no, możesz potem wyrosnąć na zupełnie normalną, rozsądną osobę, ale no, w pewnym wieku po prostu rzeczy odczuwa się bardziej i wydaje mi się, że no, jeśli pójdziemy, zagłębimy się w naszą pamięć, to może też się okazać, że dla nas też wiele rzeczy z przeszłości, z tego okresu dojrzewania, no, były dużo większe, bardziej intensywne i takie właśnie bardzo ważne i doniosłe. A gdy patrzymy na to z perspektywy czasu, no to wygląda to trochę inaczej. Sama historia jest oczywiście też bardzo ciekawa. Mamy tutaj typowy dla Daphne du Maurier taki mrok, taką, nie chcę powiedzieć duszność, ale taką właśnie niepokój. Oczywiście po raz kolejny tutaj roślinność jest takim, można by powiedzieć, cichym bohaterem drugoplanowym. I generalnie no, bardzo cenię Daphne du Maurier za to, jak ona świetnie potrafi naturę ludzką przekazać na łamach książki, a przy tym okrasić to ciekawą fabułą, więc no, szczerze Wam polecam moją kuzynkę Rachelę. Również szczerze polecam Wam książkę, która absolutnie nie rozgrywa się w warunkach zimnych, a wręcz przeciwnie, ale jeśli macie ochotę właśnie zimą trochę ogrzać sobie kości i pomyśleć o ciepłych krajach, to polecam Wam Pożegnanie z Afryką Karen Blixen. Książkę, którą można by nazwać wspomnieniami z Afryki, takim troszkę quasi-reportażem. No, wydaje mi się, że wspomnienia z lekko fabularyzowane, z takimi właśnie elementami reportażu, no to jest to, co tą książkę najlepiej opisuje. Powiem Wam tak, ja myślałam, jak podchodziłam do tej książki, że będzie tam jak w filmie Pożegnanie z Afryką.
Ale no, bardzo się pozytywnie zaskoczyłam, bo ja szczerze mówiąc tego filmu nie za bardzo lubię. Uważam, że jest taki troszkę zbyt melodramatyczny, no może to za duże słowo, ale generalnie w filmie mamy nacisk położony na relacje głównej bohaterki z mężczyznami, tak? No, czyli taki, można powiedzieć, obyczajowo romantyczny film z pięknymi oczywiście plenerami afrykańskiej sawanny, to tego na pewno nie można temu filmowi odjąć. Jednak no, jest to w zdecydowanej większości położony nacisk na tą relację głównej bohaterki. Natomiast w książce jest absolutnie inaczej. W książce najważniejsza jest ta Afryka. Ona opisuje, Karen Blixen, autorka, opisuje tą Afrykę, te relacje ludzi między sobą, tych różnych plemion z rdzennej ludności, z ludnością, która przyjechała, no bo to była kolonia oczywiście. Relacje poszczególnych właśnie plemion z innymi plemionami. Opisuje życie codzienne tych ludzi, jakieś zwyczaje, opisuje zwierzęta, opisuje wszystko to, co działo się też na jej farmie. No, jest to naprawdę świetna książka, bardzo zaskakująca. Ten aspekt właśnie życia takiego uczuciowego autorki jest tutaj tak naprawdę chyba marginalny. Oczywiście tam coś się pojawia, ale to nie jest w żaden sposób główny wątek. No i te opisy przyrody są świetne. Po prostu jeśli czujecie taką potrzebę udania się w ciepłe kraje i poprzebywania w takim miejscu pełnym ciepła, pełnym takich spranych kolorów gorących, to szczerze Wam polecam Pożegnanie z Afryką. Szczególnie, no, że jest to książka dość obszerna, a wiadomo, no, zimą zawsze jakoś jak mamy więcej trochę czasu na lekturę i tak do tych książek tak zasiadamy z herbatką, przynajmniej ja tak mam. Jeśli też macie tak, że potrzebujecie lektury na trochę dłużej, takiej, z którą możecie pobyć, nad którą możecie się zadumać, która po prostu potrzebuje trochę więcej czasu, no to zdecydowanie polecam Wam Diunę. Diunę Franka Herberta, lekturę, która moim zdaniem idealnie wpisuje się w takie potrzeby dłuższej lektury, dłuższego smakowania książki, ponieważ no, jest to książka, jest to opowieść dość trudna mimo wszystko. Tutaj system świata jest dość skomplikowany. Ta książka jest też napisana dość skomplikowanym językiem. Ja przynajmniej miałam tak, że nie wszystko wyłapywałam od razu, więc no, wydaje mi się, że właśnie jeśli chcecie przeczytać sobie Dune, no to zima będzie idealną porą roku. No bo też właśnie <laughs> jeśli potrzebujecie rozgrzewki, takiego rozgrzania się książką, no to myślę, że historia rozgrywająca się na pustynnej, gorącej, palonej słońcem Arrakis będzie fantastyczna. Ja w ogóle mam tak, że jak czytałam Dune, to miałam wrażenie, że czytam trochę taką historię osadzoną w średniowiecznych czasach, opowiadającą o wyprawach krzyżowych, bo to jest właśnie taki tutaj w tej Dune jest właśnie trochę taki średniowieczny vibe z elementami orientalnymi, więc <laughs> jeśli lubicie takie klimaty, no to paradoksalnie może właśnie Duna, która jest no, fantastyką, świetnie, świetnie wpisze się w wasze potrzeby. No i oczywiście też to wydanie jest bardzo ładne. Ono tutaj ma też obwolutę, jest takie ciężkie, a tutaj na przodzie jest obraz siódmaka, no więc jeśli chodzi o wizualne aspekty, no to też jest niezła gratka. Jeszcze pokrótce fabułę, chociaż <laughs> wydaje mi się, że po ostatnim szale na Dune związanej z filmem, no to fabułę mniej więcej każdy kojarzy, no ale żeby tradycji stało się zadość, to Duna opowiada historię młodego, młodego księcia, który przybywa na planetę Duna wraz ze swoim ojcem i tam dochodzi do politycznej rebelii, która kończy się tym, że młody książę musi ujść i spotyka plemię zamieszkujące Dunę, która jest ich domem, można powiedzieć takie rdzenne plemię dla Duny i wraz z nimi wchodzi w pewien sojusz, który, no, musicie się dowiedzieć, do czego doprowadza, ale generalnie no, jest to świetna lektura. Tutaj ten świat skonstruowany przez Herberta jest bardzo ciekawy. Jest właśnie mnóstwo czerpie z z różnych średniowiecznych modeli władzy, tak zauważyłam, więc no, jeśli lubicie średniowiecze, no to moim zdaniem powinniście sięgnąć po Diunę. Wiem, że to może trochę dziwne, <laughs> ale tak, no jest tu naprawdę mnóstwo do odkrywania, a to jest bardzo bogaty świat. No i dobra wiadomość jest też taka, że są dalsze części, chociaż ja powiem Wam, że ja do tej pory nie czytałam dalszych części Diuny, bo mam tak, że tak mi się ta historia spodobała, taka zamknięta, jaka była, że trochę boję się to rozgrzebać dalej, no bo też ostatnich tomów nie napisał sam Herbert, tylko jego syn. Niestety Herbert, w sensie Herbert, też syn miał na nazwisko Herbert, ale sam Frank Herbert niestety nie zdążył dokończyć swojego dzieła, więc trochę mam takie obawy, no ale to już tam nieistotne. Dune zdecydowanie polecam Wam przeczytać. I cóż, postanowiłam pokazać Wam trzy książki, które ja również będę czytać, przynajmniej mam takie plany. No i chcę Wam pokazać właśnie te, bo moim zdaniem świetnie wpiszą się właśnie w te zimowe potrzeby czytelnicze, a dodatkowo też mogą być fajnym prezentem, więc no tutaj przelecimy szybko i zacznę od Panny z Wesela. To jest taka opowieść, to znaczy to jest biografia panien, które były inspiracją dla postaci z Wesela Wyspiańskiego. Jest to bardzo obszerna biografia tych pań oraz czasów, w których żyły, więc no, myślę, że jeśli lubicie takie opowieści o postaciach związanych z literaturą, czy też interesuje Was przełom XIX i XX wieku, no to będzie coś naprawdę ciekawego. Podobno ten reportaż, bo to jest taki biografio-reportaż, literatura faktu, jest bardzo dobra. Ona chyba nawet była w któregoś roku nominowana do Nike, coś takiego kojarzę, ale mogę się mylić, to wiecie, informacja niepewna. No i wydawnictwo literackie. Dalej, z wydawnictwa Albatros, taka zimowa powieść dla dorosłych, Północ w Everwood. To ma być taka baśń dla dorosłych, bazująca na Dziadku do Orzechów. Ja Dziadka do Orzechów bardzo lubię i balet, i samą historię tą książkową, więc stwierdziłam, że to będzie coś naprawdę fajnego. To ma być właśnie taka trochę mroczniejsza wersja, taka bardziej dla dorosłych, więc no, jeśli też lubicie takie klimaty lekko baśniowe, no to może warto się zainteresować. I na zakończenie Człowiek, który kochał Syberię, Roya Jacobsena i Anneliese Pitz. Jest to historia o człowieku, który który wyruszył na Syberię, żeby odnaleźć motyla, którego zobaczył kiedyś w książce jako dziecko. No jest to <laughs> przepiękna też wizualnie książka. Sama historia jest bardzo ciekawa. Mamy tutaj właśnie przyrodnika, który pod koniec XIX wieku wyruszył na Syberię i spędził tam 20 lat badając faunę i florę tego obszaru. No, brzmi to bardzo ciekawie. Już przebieram nóżkami na myśl, że będę ją czytać. Ona w środku wygląda pięknie. O, tutaj mamy ilustrację, więc jeśli ktoś z Was jest wrażliwy na tego typu drobiazgi w książkach albo zna kogoś, kto też jest, no to również dla siebie można sprezentować albo dla tej innej osoby. No i cóż, no, seria dzieł pisarzy skandynawskich ma to do siebie, że zasadniczo są w niej też dobre książki, więc no myślę, że tutaj raczej nie będzie wtopy. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!